Nie jest to film przeznaczony dla malkontentów, tradycjonalistów, sceptyków. Przedstawiam w nim budowę domu pasywnego inaczej. Tak wyglądały pierwsze projekty, założenia, rysunki. Pierwsze nieśmiałe rzuty parteru, rzut fundamentu. Właściwie była to płyta fundamentowa na podniesionym gruncie, wewnątrz której znajdował się gruntowy wymiennik ciepła. Jest przedstawiony w jednym z moich filmów słupy, które były podstawą całej konstrukcji, zakotwione w płycie fundamentowej. O, tutaj zaczynamy betonowanie, zalewanie tej płyty. Tak wyglądała płyta już zalana, z wystającymi prętami, słupami właściwie kolumny. Zwymiarowany rzut parteru przedstawiony na tym rysunku. Tak właściwie już wyglądają wszystkie powierzchnie, zaznaczone węzły. No i przystępujemy do budowania ścian działowych. Jest to tyle nietypowe, że zaczynamy budowę od ścian działowych. Zrobione są z pustaka pianowego i tworzyć będą wewnętrzną warstwę akumulacyjną budynku. Nad wszystkimi wewnętrznymi otworami zastosowano gotowe nadproża. W płycie zostawiono również niezbędne do prowadzenia wodkan i elektryki. W ścianie działowej pozostawiono również kanał na prowadzenie kanalizacji z piętra. Ściany wykonane będą z bloczków styropianowych, a tutaj przedstawiam niezbędne szablony, które były nam potrzebne do wycinania odpowiednich kształtów i modułów. Styropian został zamówiony u producenta. Oczywiście chodziło o odpowiednią twardość i wielkość. A tutaj przedstawione są już kanały, które będą zalewane betonem oraz spinki w sytuacjach koniecznych, które były zrobione z normalnego drutu. O, przycinamy tutaj już na wymiar odpowiednie moduły. Styropian był w bloczkach metr na pięćdziesiąt i miał trzydzieści centymetrów grubości. Z tych elementów Klejąc, układaliśmy warstwy do wysokości metra. Dbaliśmy o to, żeby wszystkie połączenia były szczelne.
I po osiągnięciu
I po osiągnięciu kolejnej warstwy zalewaliśmy otwory betonem. Beton był klasy co najmniej B trzydzieści i po wylaniu był wibrowany. Wszystkie otwory i cały beton, który był użyty tutaj, był wibrowany. No, widać szczegóły połączeń. Staraliśmy się o zachowanie pionów i poziomów. Pozostawione otwory okienne. A tutaj właśnie przedstawiamy moment zalewania. Robota prymitywna, z wiaderka beton był wlewany do otworów, w których były zbrojone słupy. No i to było oczywiście wibrowane. Pomału zbliżamy się do zamknięcia ostatniej warstwy. W sumie na ścianę do wieńca wyszło nam pięć warstw. Z płyty O S B i listewek stworzyliśmy konstrukcje, które będą umieszczone w otworach drzwiowych i okiennych, do których później będą kotwione właśnie okna i drzwi. Tutaj widzimy szczegóły wykonania. Wszystko było klejone i skręcane. Dodatkowo wszystko zostało zaimpregnowane, wypełnione wewnątrz warstwą izolacji, w tym przypadku styropian, cięte na wymiar. Tu już widać gotową belkę, która będzie wchodziła w otwór okienny. Tak to mniej więcej wygląda na etapie montażu. Drzwi zewnętrzne. Na górnej belce będzie układana kolejna warstwa styropianu zamykająca nam całość ścian. Tutaj belka przeznaczona do montażu dużego okna. Zdecydowaliśmy się na dzielone okna z drzwiami. Belka wzmocniona od góry, zapianowana. Na tej warstwie będziemy kłaść gotowe bloczki styropianowe.
Z pięciocentymetrowego styroduru wycinamy paski, z których będziemy sklejać szalunek do wieńca obwodowego. Tutaj drobne szczegóły. Oczywiście tam, gdzie szła piana, trzeba było powierzchnię zmatowić. Yy, oprócz tego, że były sklejane, to w punktach, tak jak tutaj zaznaczone jest, były skręcane bardzo długimi wkrętami. W miejscach, w których wychodziły pionowe słupy, musieliśmy wyciąć oczywiście otwory. Pierwsze zostały sklejone narożniki. Zamontowane zostały na czterech rogach i przestrzenie między nimi pod sznurek wypełniane były pozostałymi korytkami szalunku. Technologia budowania w styropianie jest znana od wielu lat, ale te, które są dostępne, różnią się od tej, którą przedstawiamy tutaj na filmie. Tamte albo w całości są budowane z modułów styropianowych, albo wewnętrzne ściany są zalewane cementem, betonem, co wiąże się z dużą pracochłonnością systemu. Tutaj natomiast pionowe słupy żelbetowe zdecydowanie mają przewagę nad innymi konstrukcjami. Mówię tutaj o słupach prostokątnych, o przekroju prostokątnym czy kwadratowym, gdyż w sposób konkretny ograniczają ucieczkę ciepła. Własnoręczne wykonanie modułów ściennych czy takich właśnie szalunków jest na pewno tańsze niż wszystkie, które są dostępne na rynku. Wykonujemy zbrojenie wieńca obwodowego. Belki te będą również kładzione na ścianach działowych. To wszystko jest ze sobą łączone. W koniecznych miejscach dawane były wzmocnienia. Połączone to jest ze słupami pionowymi. Całość będzie zalewana wibrowanym betonem, a na ścianach działowych po położeniu belek będą zrobione szalunki z płyty O S B.
Na potrzeby tego przedsięwzięcia stworzone zostały maszyny, duże słowo, urządzenia do cięcia styropianu, odpowiednie szablony, które były niezbędne przy wykonaniu profili, wycinania otworów, jak również zamków, bo każda z płyt styropianowych, z tych bloczków, miała robione boczne nacięcia, które tworzyły z poprzednią zamki. Przed zalaniem wieńca dodano również słupy ściany kolankowej, które będą później ukryte w konstrukcji. Przedstawiona technologia budowy jest być może prymitywna, ale nie wymaga specjalistycznego sprzętu, jakichś większych umiejętności budowlanych. No niemniej takie prace należy wykonywać pod nadzorem. No tutaj zaczynamy robić już szalunki do wieńca na ścianach wewnętrznych. Przed zalaniem w odpowiednich miejscach umieszczono śruby, które wychodzą na zewnątrz i na których oparte będą później kątowniki podtrzymujące strop. O sprawdzenie poziomów, to już mamy zalany i zawibrowany wieniec obwodowy. Szalunki zarówno te styropianowe, jak i z płyty przed zalaniem były dodatkowo wzmocnione, że się nam to wszystko nie rozeszło. Przystępujemy do wycinania modułów ściany kolankowej. W wieńcu zabetonowano też szpilki, które będą nam podtrzymywały konstrukcję dachu. Staranność montażu jest niezbędna do uzyskania odpowiedniej szczelności i izolacyjności. Montaż ścianki kolankowej ma się ku końcowi. Zostało jeszcze kilka elementów do uzupełnienia. Widoczne są szpilki, na których będą mocowane kątowniki podparcia podłóg.
Układamy zbrojenie, wiążemy wszystko w jedną całość i nadproże ściany kolankowej zalewamy betonem. Kolejne etapy przedstawię w następnym odcinku, a wiele z tych rozwiązań, które tu zostały zastosowane, znajdziemy na moim kanale Jerry Funeki.